Siostry, to ja, Tyrande.
Tyrande.
Wola bogini jest święta.
Oni, z tego co ja pamiętam, to oni chyba nam otw- by normalnie otwarli te drzwi, ale trudno.
Niech tak będzie.
Wskaż drogę. Czekam. Na stanowisku. Czuwam.
Bogini wzywa.
Co? Nie klikłem kontrola. Chodźcie do mnie, jedną, ja tam biegnę.
Pośpiesz się. Mów, o co chodzi. Twój ruch na twój znak.
Czekajcie, już biegnę.
Natychmiast.
Na stanowisku.
Czyli te dwie będą pod dwójką, okej.
Słucham głosu Elune.
Okay. Elun. Mam nadzieję, że nie słychać telefonu mojej matki.
Wola bogini jest święta.
Oczywiście.
Wstaje świt. Nie mogę już korzystać z osłaniającej mnie mocy Elune. Na Elune.
Pośpiesz się. Oczekiwanie skończone.
Szybko.
Nie uniknie się.
Uciekajmy.
Słucham głosu Elune. O, te porzucone balisty pomogą mi przebić się przez umocnienia nieumarłych.
Pieprzę to. Wow. W dupę.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Na stanowisku.
Tutaj nic nie ma. Tutaj coś chyba jest.
Słucham głosu Elune.
Normalnie aż użyję tego ptaszka. Taki ptaszek się chyba tylko w takich misjach przydaje i to jeszcze nie do końca. Ja po prostu jestem ciekawy. Czy tutaj w ogóle coś jest, no to na zdrowie.
Bogini wzywa. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Przysięgłam dopełnić zemstę.
Słucham głosu Elune.
Pośpiesz się. Niech będzie wola bogini.
No.
Bogini wzywa. Imię Cenariusa.
Zostawcie mi moje... Nie pamiętam jak to się nazywa. Palisady, kurwa. Chuj wie. A, palisady.
Słucham głosu Elune.
Dobrze pamiętam. Są fajne. Co?
Enduli Retan.
Nekromanta. Nie.
Czy ktoś zagraża
Nekromanta.
Czuwam.
dzikiej puszczy? Bogini wzywa.
Pośpiesz się.
Niech tak będzie. Za Kalimdor!
Mów, o co chodzi.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Dawno już nie walczyłem z nieumarłymi. To wiecie, trochę mi się zapomniało, jak się z nimi walczy.
Imię Cenariusa.
Mamy cały czas trzy balisty. Oni tracą te wozy mięsa jak pojebani.
Słucham głosu Elune.
Przysięgłam dopełnić
Ash-Retor Aman.
O, es em es-a dostałem. Wiecie, no, nowy telefon. Jakiś Samsung chyba jakiś.
Bogini wzywa.
Totalnie wyrąbane, że mi wojska umierają.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Dobra, może już nie będę mieć aż tak bardzo wyrąbane.
Ash-Retor Aman.
Nie ulęknę się pośród cieni.
Bogini wzywa.
No, patrzcie, no to sobie bijcie moje wy jednostki. Wy sobie palisady tutaj też wybijajcie.
Ash-Retor Aman.
Czuwam.
Wy już możecie w to bić sobie jak chcecie, oczywiście. Jeśli nie chcecie, to nie trzeba.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Nie, dobra, to
Wola bogini jest święta.
Mów, o co chodzi. Niech będzie wola bogini.
lećcie i bum.
Na Elune.
Też w to bicie palisady. Musimy się przebić tutaj. Nie, nie chce mi się patrzeć, jak to się wszystko wybija.
Słucham głosu Elune.
Przybiegnijmy tutaj do Shandris.
Natychmiast.
Tyrande, dzięki Elune dotarłaś do nas. Nieumarli pojawili się znikąd i bez ostrzeżenia zaatakowali naszą osadę.
Ishnudaldip, Shandris, mamy większy problem. Nieumarłych wysłał tutaj płonący legion, nasz wróg sprzed wieków. By zmierzyć się z taką mocą, mamy tylko jedno wyjście. Musimy obudzić druidów.
Ishnu Aldip. Czyli chyba pozdrowienia do ciebie i twojej rodziny. Nie pamiętam. Nie pamiętam. Kiedyś pamiętałem, teraz nie mam internetu. To w sumie mogę sobie... Byłem u siostry wczoraj, to mogłem się zobaczyć w końcu grę elfów nie mam. Rozdział trzeci. Przebudzenie Furiona. Następnego dnia na skraju świętej księżycowej polany.
Skoro Cenarius nie żyje, zadanie obudzenia druidów spada na nas. Musimy odzyskać róg półboga ukryty na księżycowej wyspie. Tylko jego czysty zew może wyrwać druidów ze snu.
Ale kapłanko, orkowie założyli na wyspie swój posterunek. Nie zdołamy odzyskać rogu Cenariusa bez walki.
Kapłanko Tyrande, dzięki Elune znaleźliśmy cię. Nieumarli zbliżają się do pobliskich kurhanów. Ich komory zdają się być puste, jednak...
Siostro, w kurhanie na pewno śpi Furion Stormrecz. To najpotężniejszy i najmądrzejszy z druidów. Musi zostać ostrzeżony o powrocie Legionu.
W takim razie lepiej się pospieszmy. Jeśli umarli zajmą kurhan, zanim się przebudzi...
Śpieszmy zatem, moje siostry. Nasza nadzieja leży w przebudzeniu Furiona.
Mhm. No właśnie, właśnie. Tylko że to nie będzie takie proste. Bo to jest niestety czasówka i to taka jedna z trudniejszych czasówek, powiem wam szczerze. Właśnie, oni muszą się, oni się tutaj przybijają, mają sto drzew do wybicia. No i nie kopią tego aż tak wolno. Jeszcze mają to obok siebie zaraz, tak więc no. Więc no będzie ciężko. Musimy się przez to przebić, dojść tutaj, do tego rogu. Jest to w cholerę ciężkie, uwierzcie.
Natura wzywa?
Natura wzywa. Jeszcze do tego chyba nas nie... Chyba orkowie jeszcze będą nas atakować, nie?
Za mało złota.
Powiem wam szczerze, misja w chuj, w chuj ciężka.
Potrzeba więcej drewna.
A w chuj ciężka to jest naprawdę w chuj ciężka. To jest misja, bo...
Potrzeba więcej drewna.
Proszę was, ogniki, no. Potem zrób to, jak to zrobi i oczywiście to ognik znika, nie?
Ash Retor Aman.
Mm, tu mamy, widzicie. To jest fajne, prastary obrońca rzuca kamieniami, widzicie, nawet dużo obrażenia ma. No jest też dobrą tą e, oblężniczą jednostką, szczerze powiedziawszy. Mm. Ach, napiłem się herbatki, która mi popoliła palce.
Twój budynek jest gotowy. Za mało złota. Potrzeba więcej drewna.
O Boże, te ogniki to są takie lenie, kurwa. Zróbcie to. Wy macie to, czy wy nie macie?
Przysięgłam dopełnić zemsty.
Nie macie. To Lipton trochę. Ice. <laughs> Mm. Tu widzicie, nareszcie mamy to, co mamy. <laughs> Dobra. Już możesz.
Potrzeba więcej drewna.
Dobra, rób się, rób, bo Ja tu chcę palisady już robić.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
My się nie możemy tutaj tak opieprzać, no bo kurwa zaraz te wszystkie drzewa nam wybiją i będzie strasznie przeca. W ogóle się cieszę, że ta gra jest taka wolna, bo to jest ino trzy.
Twój budynek jest gotowy.
Chyba na trudnym jest i chyba z sześciu. To popieprza wtedy, nie? Z tego co pamiętam. To wtedy popierdala aż nie, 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 nie. A ty kurwa, szybko, szybko, szybko. No. Seryjnie. To, to się może skończyć trochę źle. Co to jest? What the fuck? Czekajcie chwilę. Dobra ludziska, ja muszę kończyć na chwilę. Tak więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Komentował dla was Panda. A oczywiście dzisiaj wszystko musi mi przeszkadzać. No. To dzięki, na razie i cześć. Pa, pa. Hej, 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 cześć, siemano wam wszystkim. Z tej strony znowu ja Panda, a my znowu gramy w Warcraft trzy. Jak pamiętamy, rozdział trzeci, Przebudzenie Furiona następnego dnia na skraju świętej księżycowej polany.
Jestem gotowa.
O. Widzicie, ona już jest gotowa. Raptem zdążyłem tylko włączyć to, a ona już jest gotowa. Jakaś rozkmina. No to by się przydało i to strasznie. To się będzie jeszcze trochę budować. I mi się zrobi to, one są w ogóle nie są zbyt dobre.
Czy to inwazja?
Driada.
Jakieś kłopoty?
Nie wiem, czy w ogóle pokazywałem tę jednostkę. Taka sobie jakoś. Nie wiem dlaczego nigdy ich nie robiłem, jakoś mi się nie podobało.
Przyjemnością. Cześć!
Mają takie e, jakieś działanie zaklęć pomocniczych u jednostek przeciwnika i wrogów, zaklęć u sojuszników i jednostek. Nie mam pojęcia.
Twój budynek jest gotowy.
Mm. Mają jakieś trucizny, tego typu rzeczy, ale jakoś no, no nie chciałoby się nigdy ich budować. No i dla mnie to były zawsze jakieś takie beznadziejne jednostki. No i sobie dalej ścinają.
Modernizacja zakończona.
Modernizacja zakończona. Dwie te jak nic lecą.
Badania zakończone.
Badania zakończone. Większe obrażenia zadawane przez hip hipogryfy.
Oho, chimery, ale czy my w ogóle mamy takie?
Jakieś kłopoty? Wskaż drogę.
Słucham głosu Elune.
Pośpiesz się.
Ja nie wiem w ogóle po chuj to jest. Może już muszę robić...
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Za Kalimdor!
Hm. Już? Koniec?
Cześć!
To dobrze wiedzieć, jak to już koniec jest.
Słucham głosu Elune.
To mi się robi. Ja wydaje mi się, że w tym prost-, z tego prastarego drzewca możemy tylko te robić.
Jakieś kłopoty?
Ale to było beznadziejne wtedy to, no bo nie ma ani jednej jednostki. Nie mam kurwa pojęcia. Wiecie co? Nie mam pojęcia. Nie robię tego, no bo my nie mamy nawet takich jednostek do wyszkolenia. Hmm, nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Tak, tak. Może do drzewna niech pójdą jeszcze dwa. Tak sobie po prostu. No, niech mi się wyszkolą na te łuczniczki. I lecimy w, w bój. I chuj. Hehehe. W ogóle wow, to też było inteligentne ze strony orków.
Twój budynek jest gotowy.
Ash Retor Aman.
Zaatakowali nocnych elfów w nocy.
Niech tak będzie. Na Elune.
Oświeć mą drogę, bogini.
Wola bogini jest święta.
Zginiesz za Elune.
Anu Dora.
No.
Niech tak będzie.
Czy ona już plus dziesięć?
Badania zakończone.
To daje jeden zwinność.
Jestem gotowa.
Aha, o trzy zwinności jeszcze plus to, no dobra, nieważne. Jeszcze jedna mi się nie zrobi. Oj, przepraszam. Kurde, dopiero co wstałem. Mm.
Natura wzywa?
Mi się żyć nie chce nawet.
Jestem gotowa.
Czekaj, ja dalej nie rozumiem. Zwiększa obrażenia zadawane przez hipogryfów, chimery, druidów szponów w postaci niedźwiedzi oraz druidów pazura w postaci kruka. Tylko że nie mamy ani jednego z nich. A palisady? Nic o palisadach, palisady nic.
Nie wiem, kurwa, ludzie.
Czy to inwazja?
Na twój znak.
Badania zakończone.
Takie dziwne. Teraz nocne elfy albo widzą tak samo w ciemności jak w dzień, albo lepiej.
Badania zakończone.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Dobra, lecimy, nie?
Ashretor Aman.
Ciekawe, czy takim wojskiem zniszczymy ich.
Na Elune. Bogini wzywa.
Co tu jest? Wow, nie wiem, czekajcie. Co tam jest, bo to mnie intryguje. Chyba że tam się idzie do tych orków, ale nie wydaje mi się.
Ashretor Aman.
Wydaje mi się, że do orków się idzie tędy. No. Murloki. Więcej murloków. I to pewnie będzie super murlok. O nie. Wow.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
What the hell? Oni już idą na nas kolejny atak. To my zróbmy tak, że niech się już tutaj wyszkolą na łuczniczki. Powinni sobie z takim małym atakiem dać radę sami.
Słucham głosu Elune.
Anu Dora.
Czy ktoś zagraża dzikiej
Bezczeszczą nasz święty dar.
Uderzajcie szybko! Schwytajcie ich, zanim się przegrupują!